Ozobot to mały robot, który jeździ po trasach. Takie trasy możemy narysować flamastrami, ale możemy też ułożyć z gotowych puzli. Puzzle pogrupowane są w zestawy. Mamy puzzle podstawowe. W jednym pudełku jest 96 takich puzli. Puzzle dodatkowe również 96 oraz puzzle z rozszerzoną rzeczywistością. Tutaj przede mną jest ułożona trasa z puzli podstawowych. Co znajdziemy w takim zestawie? Będą fragmenty prostych tras, będą skrzyżowania o linii T, będą skrzyżowania krzyżaczki, będą też łuki i będą oczywiście puzzle funkcyjne, czyli z małymi kolorowymi kwadracikami. Te małe kolorowe kwadraciki to komendy. W zależności od tego, jak układają się tutaj barwy, to będą dla naszego robota różne rozkazy. Sprawdźmy, jak pojedzie po trasie przygotowanej z puzli. Na końcu tej trasy powinien zawrócić, bo dostał taki kod, a teraz testowo zmienimy niektóre puzzle na poszczególne komendy. Tutaj wstawię jedź prosto i sprawdzimy, czy robot faktycznie pojedzie prosto. Puzzle są drewniane, bardzo wytrzymałe, idealne dla małych rączek. Radzą sobie z nimi nawet te najmłodsze dzieciaki. Robot pojechał prosto. Sprawdźmy teraz, jak zadziała komenda turbo. To jest komenda, którą dzieci bardzo lubią i jeśli tylko ją znajdą, to od razu trafia do tras przez nich zbudowanych. I nasz robot zdecydowanie przyspieszył. W zestawie podstawowym znajdziemy jeszcze skręć w prawo, skręć w lewo, znajdziemy pauzę 3 sekundy, tornado, jedź wolno, znajdziemy też start i koniec. W zestawie puzli dodatkowych trasy będą kolorowe, zielone, czerwone, będą też niebieskie. W tym zestawie również znajdziemy dodatkowe komendy. Na przykład szukaj linii po prawej, szukaj linii po lewej, zygzak, spacer w tył.
Puzzle z rozszerzoną rzeczywistością potrzebują aplikacji. Aplikacja jest w pełni bezpłatna i przy jej pomocy na tych małych czarnych puzzlach możemy wyczarować różne obiekty. To mogą być zwierzęta, instrumenty i wiele, wiele różnych rzeczy do wyboru.